Akceptuję moją rolę jako kanału dla boskiej miłości i wibracji. Staję się kanałem boskiej wibracji dla tego świata. Wibracji mocy, wibracji uzdrawiania, siły boskiej miłości, siły boskiego umysłu, siły, która zawsze jest przyciągana tylko przez światło. Odczuwam, jak boskie światło oświeca mnie i spływa na mnie jak krople spadającej fontanny. Boże, kąpię się w Twoim świetle. Staję się Twoim światłem. Czuję, jak przelewa się przez moje ciało, jak wprowadza spokój.
Twoje światło rozprasza wszystkie mroczne zakamarki. Twoje światło i Twoja świętość daje mi odwagę stawiania czoła wszystkim przeszkodom, burzom życia, falom przemocy, nienawiści. Boże, wypełnij mnie Twoim światłem. Twoje światło podnosi mnie w górę. Twoja moc wkracza wraz z nim we mnie. Jestem kanałem dla Twojego światła i miłości. Niedługo przyjdzie czas, aby powrócić do materialnego świata, ale przez te kilka chwil pozostanę w Twoim świetle. Fale boskiego światła spływają na mnie, lecząc mnie, odżywiając moje ciało i duszę.
Powoli i delikatnie przywracam świadomość mojego ciała. Przygotowuję się, aby poruszać moje ciało i przywrócić go do materialnego świata. Wiem, że moja koncentracja i moja świadomość będzie niezbędna do funkcjonowania na planie ziemskim. Wiem też, że kiedy powrócę do materialnego świata, zabiorę Ciebie, Boże, ze sobą, w tym boskim świetle, którym się napełniłem. Wiem, że w ciągu dnia i nocy od czasu do czasu powrócę kompletnie na kilka chwil do Twojego światła.